Witam Was bardzo serdecznie, ludziska, w Pick'Em Challenge C S G O Atlanta dwa tysiące siedemnaście ELEAGUE. I dzisiaj robimy Pick'em fazy grupowej. Tu macie timer, także jeżeli jeszcze zwlekacie z obstawieniem, to pamiętajcie, żeby zrobić to przed upływem tego czasu. Dobra, tak więc drużyna, która awansuje bez porażki. Według mnie jeden z trudniejszych wyborów. W ogóle, jeżeli chodzi o sam Pick'em, to będzie w mojej ocenie chyba najtrudniejszy z ostatnich majorów. Drużyna, która awansuje bez porażki, to albo może być Astralis, ewentualnie S K Gaming lub też Navi. Oni bardzo dobrze przechodzą fazę grupową. Natomiast Astralis są chyba mistrzami fazy grupowej. Niestety zawsze w fazie pucharowej już, czyli ćwierćfinały, półfinały, to im zupełnie gorzej idzie. Natomiast obstawiłbym tutaj Astralis, no gdyż tak podpowiada mi intuicja, a zawsze można sobie zdobyć dodatkowe punkty, także myślę, że Astralis będzie tutaj moim pikiem i postawię ich jako drużynę, która wygra trzy mecze według mnie. Potem mamy drużynę, która odpadnie bez wygrania żadnego meczu. Tutaj obstawiałbym dwie, ewentualnie trzy drużyny, które mogą takie coś osiągnąć, jeżeli tak to można nazwać. Albo będzie to Liquid, które niestety bez Simpla jest obecnie w naprawdę słabej kondycji i słabej formie, ewentualnie Flipside albo Gambit. Chociaż Gambit lubi też zaskoczyć, no ale tam starzy wyjadacze typu Doshamu i tak dalej, to niestety no, mają swoje doświadczenie już, także wydaje mi się, że chociaż jeden mecz wygrają, dlatego tutaj albo obstawię Flipside, albo słuchajcie Liquid. Wybiorę teraz Flipside, ewentualnie później jeszcze będziemy się zastanawiać, no ale wydaje mi się, że to będą teamy, które mogą awansować bez porażki albo nie wygrać żadnego meczu. Jeżeli chodzi o pozostałe siedem drużyn, które awansują z fazy grupowej, dla mnie jasnym pikiem oczywiście jest Virtus Pro. Tutaj nie będę się zastanawiał. Na pewno S K Gaming. Wydaje mi się, że wyjdzie z fazy grupowej. Nie wiem, jaka to by musiała być niespodzianka. Obstawiałbym tutaj jeszcze FaZe Clan, chociaż oni są teraz w takiej formie, że nawet mogą wygrać wszystkie mecze. Także to on też jest dobry typ tutaj. Także na pewno ich obstawiam tu. Jeżeli chodzi o kolejną drużynę, wydaje mi się, że słuchajcie, Fnatic może to wykonać. Jeżeli chodzi również o, o podzielony skład Fnatic, to biorę również Godsent tutaj, że wyjdzie z grupy. A także słuchajcie, Envy, Envy ma teraz spadek formy, to już jest drużyna, co prawda, która się rozpada, tak jak to ostatnio powiedział Izak, natomiast mieli ostatnio chyba wygrany turniej, tak więc wydaje mi się, że mogą z tej grupy wyjść, chociaż ilekroć obstawiam zawsze Envy, tak oni robią nam niespodzianki, niestety nie wychodzą z tej grupy. Zostały dwa piki, dlatego na pewno obstawię Navi.
E, I drużyna, która jeszcze może wyjść, e, to na pewno Optic Gaming. No i zaraz zobaczymy, słuchajcie. Aha, dobra, to cofniemy sobie i zobaczymy, co nam tutaj zostało z drużyny, które mogą wyjść. No na pewno Optic Gaming. Mają teraz naprawdę świetną formę, są wysoko w rankingu H L T V i myślę, że wyjdą. No ale tak, na pewno olewamy w tym momencie Gambit, olewamy Mouse, olewamy North, Envy, G dwa i H R. H R jest też spoko drużyną w tym momencie. North, nie wiem, czy wyjdą z fazy grupowej. G dwa może zrobić niespodziankę, ale myślę, że Optic ich pojedzie, tak? I tutaj taki trochę, słuchajcie, trudny jest ten pick'em. No ale dobra, pozostańmy przy Optic Gaming. To będą moje piki. Jeszcze sobie sprawdzę, jak tam ostatnio sobie Fnatic radzi, bo nie wiem, czy, słuchajcie, ostatnio nie mieli jakiegoś spadku formy. No to jest LAN jednak, więc tutaj wszystko się może wydarzyć. Na pewno Fnatic, słuchajcie, no nie jest drużyną, która jest faworytem tutaj. No ale jednak Olof, Denis, słuchajcie, Twist, no to są zawodnicy, którzy w mojej ocenie mogą pociągnąć tę grę. Dlatego ich tutaj chyba wybiorę. I tak będą wyglądały moje piki. Jeżeli chodzi o underdogi, no na pewno Godsent może zaskoczyć. Liquid nie sądzę, tak jak tutaj na H L T V piszą. Flipside. No, lubią czasem zrobić niespodziankę, ale nie wiem, szczerze powiedziawszy. Hellraisers, tam Styko, Zero dobrze gra, Dead Fox dodany. Trochę tutaj nie sądzę, żeby mogli zaskoczyć, dlatego uważam, że no chyba jednak w takich pikach pozostanę. Dajcie znać, czy się zgadzacie, co byście jeszcze tutaj zmienili, jakie są wasze piki, ale wydaje mi się, że ja przy takim pozostanę i to jest moje zgłoszenie. Także będziemy się widzieć w kolejnych pick'emach, w kolejnych filmach. Także właściwie jesteśmy w stanie pick'em zrobić w dwóch filmach, bo mamy jedną tutaj fazę grupową, fazę playoff, także nie robi, nie jest to pick'em na każdy dzień osobno, a jedynie um, takie rozwiązanie. W mojej ocenie trochę trudniej będzie tutaj uzbierać dużo punktów na dobre trofeum, no ale liczmy na to, że te moje piki przynajmniej w trzy czwartych się, słuchajcie, sprawdzą. No i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Dajcie łapkę w górę. Do widzenia.